Dzień dobry. Zapraszamy na lekcję z Narodowym Funduszem Zdrowia. Na naszej lekcji dowiecie się, kim jesteśmy, do czego służy ubezpieczenie zdrowotne, czym jest profil zaufany oraz internetowe konto pacjenta, ale także jak poruszać się po systemie opieki zdrowotnej. Zapraszamy.
Narodowy Fundusz Zdrowia. Kim jesteśmy? Jesteśmy instytucją publiczną. Zajmujemy się zdrowiem. Działamy na rzecz pacjentów i nie robimy tego dla zysku. Większość naszych zadań dotyczy rozliczania kosztów leczenia. Pacjenci płacą składki na ubezpieczenie zdrowotne, a my nimi zarządzamy. Nie mamy swoich placówek medycznych, dlatego podpisujemy umowy na leczenie z przychodniami, szpitalami czy uzdrowiskami. Następnie przekazujemy im pieniądze na leczenie, kupując świadczenia medyczne. Zajmujemy się także profilaktyką zdrowotną, czyli popularyzujemy zdrowy tryb życia. Organizujemy akcje i wydarzenia, w których zachęcamy, by brać udział w badaniach umożliwiających wczesne wykrycie chorób. Tworzymy materiały edukacyjne i aplikacje promujące zdrowe żywienie i styl życia. Staramy się nauczyć i przypominać wszystkim, jak zapobiegać chorobom cywilizacyjnym. Nasza firma to szesnaście oddziałów Narodowego Funduszu Zdrowia zgodnie z podziałem na województwa. Działania koordynujące prowadzi centrala mająca swoją siedzibę w Warszawie. Opolski Oddział Wojewódzki N F Z znajduje się w Opolu przy ulicy Ozimskiej siedemdziesiąt dwa A. Mamy także punkt obsługi klientów, który znajduje się w Nysie, w siedzibie Starostwa Powiatowego na parterze budynku. Z obsługi w naszych lokalizacjach corocznie korzystają tysiące klientów. Najczęściej spotykamy się z Wami, kiedy wyrabiacie Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego, czyli E K U S, aby bezpiecznie czuć się w trakcie europejskich wojaży. Pomagamy także przy załatwianiu spraw bardziej skomplikowanych, w tym ubezpieczeniowych spraw transgranicznych. Udzielamy również informacji i przyjmujemy zgłoszenia nieprawidłowości i skargi z obszaru działania placówek medycznych. Dbamy także o dostępność. Jesteśmy przyjaźni dla osób ze szczególnymi potrzebami. Zmieniamy się, aby każdy mógł czuć się u nas komfortowo. Jesteśmy zadowoleni, że od lat podnosimy standardy obsługi i klienci to doceniają. Reagujemy na każdą krytykę i wsłuchujemy się w Wasze głosy. Dziękujemy za ocenę, którą nam wystawiacie w mediach społecznościowych.
Po pierwsze, ubezpieczenie. Konstytucja gwarantuje prawo do ochrony zdrowia, jednak po szczegóły odsyła do ustaw, a diabeł, jak wiadomo, tkwi w tych szczegółach. Nie zawsze prawo do świadczeń masz z automatu. Warto zatem wiedzieć, kto je ma, jak je uzyskać i co zrobić, gdy wygasło, aby nie wpaść w pułapkę i nie zapłacić za niewiedzę. Zacznijmy od tego, że nie każdy i nie zawsze ma prawo do bezpłatnych, czyli finansowanych ze środków publicznych świadczeń opieki zdrowotnej. Na świecie jest kilka modeli opieki zdrowotnej. W Polsce co do zasady mamy do czynienia z modelem opartym o ubezpieczenie i składkę, ale zawiera on również domieszkę innych rozwiązań. Aby najprościej zobrazować naszą populację, najłatwiej posłużyć się schematem. Największą grupę stanowią osoby podlegające obowiązkowi ubezpieczenia zdrowotnego. Są wśród nich pracownicy, rolnicy, przedsiębiorcy, emeryci i renciści, służby mundurowe i wiele innych tak zwanych tytułów ubezpieczenia. To, co charakterystyczne dla tej grupy, to zgłoszenie do ubezpieczenia i składka. Zarówno zgłoszenie, jak i składka w pierwszej kolejności kierowane są do zusu, a w przypadku rolników do K R U S. Następnie zgłoszenie takie trafia do N F Z. Zgłoszenia ubezpieczonych kierują i opłacają za nich składki tak zwani płatnicy składek. Płatnikiem jest na przykład pracodawca, zleceniodawca, przedsiębiorca czy też Powiatowy Urząd Pracy i tym podobne. Dzięki zgłoszeniu dane osób są widoczne w Centralnym Wykazie Ubezpieczonych, czyli specjalnym rejestrze w Narodowym Funduszu Zdrowia. Możemy tam zweryfikować, kto jest ubezpieczony. Kolejnym jest status członka rodziny. Jeśli sam nie podlegasz obowiązkowi ubezpieczenia, a jesteś na przykład dzieckiem takiej osoby, wówczas osoba ubezpieczona ma obowiązek zgłosić Cię do ubezpieczenia. Większość z Was legitymuje się właśnie takim uprawnieniem. Status członka rodziny może dotyczyć uczniów i studentów do ukończenia dwudziestego szóstego roku życia. Wielu z Was będzie zatem towarzyszył. Będziemy do niego jeszcze wracać w tej lekcji. Teraz warto tylko wspomnieć, że tu również płatnik zgłasza członka rodziny do ZUS lub K R U S, a stąd dane wędrują do Centralnego Wykazu Ubezpieczonych w Narodowym Funduszu Zdrowia i widzimy, kto jest ubezpieczony jako członek rodziny. Członkiem rodziny może być także między innymi dziecko przysposobione, współmałżonkowie, wnuki. Uprawnieni na podstawie przepisów o koordynacji i umów. Dotyczy to państw członkowskich Unii Europejskiej, EFTA i Wielkiej Brytanii.
Od maja dwa tysiące czwartego roku jesteśmy w Unii Europejskiej. Daje to możliwość korzystania z przywileju migrowania uprawnień do świadczeń z kraju ubezpieczenia do kraju pobytu, czy też do kraju zamieszkania. Osoby uprawnione do świadczeń zdrowotnych za granicą, zamieszkujące w Polsce wraz z członkami rodziny, mogą wystąpić do swoich ubezpieczalni o wydanie dokumentów uprawniających do świadczeń na naszym terenie. Mogą także korzystać ze świadczeń na koszt kraju, gdzie opłacają to ubezpieczenie. Finansujemy te świadczenia, a potem rozliczamy się z tymi krajami. Ubezpieczenie dobrowolne. Osoby, które nie znalazły się w katalogu tytułów obowiązkowych i zamieszkują w Polsce, mają możliwość przystąpienia do systemu ubezpieczeń dobrowolnie. Ten rodzaj ubezpieczenia jest ofertą na przykład dla osób uzyskujących przychody z tytułu najmu lub umów o dzieło. Dotyczy to także studentów z krajów trzecich, czyli spoza Unii Europejskiej. Osoby z prawem do świadczeń to nie tylko osoby ubezpieczone. Ustawa przewiduje wiele sytuacji, kiedy osoby są objęte prawem do świadczeń opieki medycznej finansowanych ze środków publicznych, mimo braku ubezpieczenia ze względu na różne sytuacje. Szczególną opiekę ustawa gwarantuje niektórym grupom, na przykład dzieciom do osiemnastego roku życia, kobietom w okresie ciąży, porodu i połogu. Ze względu na trudną sytuację zdrowotną, na przykład osobom leczącym choroby zakaźne, osobom leczącym się z nałogów. Ze względu na trudną sytuację materialną i faktyczną, na przykład uchodźcy. Jak widać, jest wiele możliwości posiadania prawa do świadczeń zdrowotnych finansowanych ze środków publicznych. Nasz system daje ochronę możliwie szerokiej populacji. Sytuacja maturzysty. Gdzie jesteś i na co zwrócić uwagę? Sytuacja osoby wchodzącej w dorosłość to może być ubezpieczeniowe rozdroże. Omówimy najczęstszy przypadek. Młody człowiek najczęściej podlega ubezpieczeniu jako członek rodziny. Zdarza się często, że zaczyna być także aktywny zawodowo. Podejmując pracę, czy też na przykład uzyskując stypendium sportowe, pamiętaj, aby jeśli uzyskujesz własny tytuł do ubezpieczenia, status członka rodziny wygasa z mocy prawa. Te dwa uprawnienia nigdy nie mogą trwać jednocześnie. Rodzic powinien niezwłocznie wyrejestrować dziecko ze statusu członka rodziny u swojego płatnika, na przykład u pracodawcy. Może zgłosić dziecko ponownie, jeśli się uczy lub studiuje, a własny tytuł wygasł. Na przykład zakończyła się wypłata stypendium, zakończył się okres zatrudnienia.
Co jeśli tego nie zrobi? Problem pojawi się, jeśli rodzic, który zgłaszał Cię do ubezpieczenia, nie poinformuje o tym płatnika składek. Wtedy dane wpływające do N F Z pokażą tylko, że własny tytuł zakończył status członka rodziny. Kiedy ten własny tytuł wygaśnie, brak jest operacji zgłoszenia, dającej ponownie prawo do świadczeń członkowi rodziny. W tej sytuacji, kiedy przychodzi czas leczenia, można narobić sobie kłopotów finansowych. O problemie poinformuje nas zwykle czerwone światło w e W Ś, czyli elektronicznej weryfikacji uprawnień świadczeniobiorców. Wtedy z reguły sprawdzamy dane u płatnika rodzica, którego rodzic zapomniał poinformować o własnym ubezpieczeniu dziecka. Dlatego otrzymacie odpowiedź, że wszystko jest ok. U płatnika cały czas wisi stare pierwsze zgłoszenie. Z jego perspektywy wszystko wygląda ok. Może to uśpić czujność waszą czy rodziców i czerwona lampka w systemie e W Ś zostanie zignorowana. Prowadzi to do wszczęcia postępowania wyjaśniającego w N F Z, a w skrajnych przypadkach do poniesienia przez Was kosztów leczenia, które do małych nie należą. Czy jest sposób, żeby sprawdzić swój status uprawnień? Pomoże w tym I K P, internetowe konto pacjenta. Do niego zalogujesz się przy pomocy profilu zaufanego. Profil zaufany, czyli klucz do e-usług. Co to jest profil zaufany? Jeszcze kilka lat temu różne urzędy udostępniały nieraz możliwość załatwienia spraw przez internet, ale każdy system autoryzował obywatela tylko do wąskiego zakresu danych, którym dysponował dany urząd. Brak było jednego uniwersalnego klucza. Dziś, podobnie jak Twój profil w popularnych serwisach społecznościowych służyć może na przykład do logowania do wielu usług oferowanych w sieci, tak profil zaufany jest Twoim internetowym podpisem dla urzędów. Profil zaufany to bezpłatna metoda potwierdzania tożsamości obywatela w systemach elektronicznej administracji. Profil zaufany działa jak odręczny podpis. Możesz dzięki niemu wysyłać przez internet dokumenty, wnioski do różnych urzędów. Na przykład wnieść podanie, odwołanie, skargę. Profil zaufany potwierdza tożsamość obywatela. Podpis potwierdzony profilem zaufanym skutecznie zastępuje w kontaktach z podmiotami publicznymi podpis własnoręczny. Profil zaufany potwierdza w internecie, że ty to ty. Co załatwisz dzięki profilowi zaufanemu? Możesz złożyć wniosek o wydanie dowodu osobistego. Sprawdzisz, czy dowód osobisty jest gotowy do odbioru. Sprawdzisz swoje punkty karne.
Aktywujesz internetowe konto pacjenta. Jak założyć profil zaufany? Jest kilka sposobów. Najprostszy to możliwość założenia w serwisie bankowym. Zakładanie profilu zaufanego przez bankowość elektroniczną jest bardzo proste. Szczegółowe informacje znajdują się w serwisach internetowych poszczególnych banków. Sposób drugi. Jeśli nie masz dostępu do bankowości elektronicznej, profil zaufany założyć możesz poprzez serwis p z kropka gov kropka p l, wybierając Załóż profil. Profil założony w ten sposób wymaga osobistego potwierdzenia tożsamości w jednym z wybranych punktów potwierdzających. Takim punktem są również oddziały N F Z. Posiadając już profil zaufany, należy na stronie internetowej pacjent kropka gov kropka p l zalogować się do internetowego konta pacjenta. I K P jest to bezpłatna aplikacja Ministerstwa Zdrowia. Tutaj szybko i bezpiecznie sprawdzisz informacje o zdrowiu swoim, swoich bliskich, osoby, która Cię do tego upoważniła. Do logowania do internetowego konta pacjenta oprócz profilu zaufanego możesz wykorzystać dowód osobisty z warstwą elektroniczną, tak zwany e-dowód. Dzięki I K P otrzymasz e-receptę es em esem lub e-mailem. Wystarczy, że podasz swój numer telefonu lub adres e-mail. Wykupisz leki z recepty w różnych aptekach, nie tracąc refundacji. Udostępnisz bliskiej osobie lub lekarzowi informacje o swoim stanie zdrowia i historię przepisanych leków. Możesz również odebrać kolejną e-receptę bez wizyty w gabinecie, na przykład w przypadku choroby przewlekłej po konsultacji telefonicznej z lekarzem. Wreszcie załatwisz Europejską Kartę Ubezpieczenia Zdrowotnego bez wychodzenia z domu. No i najważniejsze, sprawdzisz swój status ubezpieczenia, czy w systemie e W Ś nie występuje jakiś problem. Sprawdzisz także historię i koszty udzielonych Tobie świadczeń. Pamiętaj, że I K P możesz mieć także w smartfonie, w aplikacji Moje I K P. Wszystkie użyteczne rozwiązania będziesz mieć wtedy pod ręką.
Dowiedzieliście się już, czym zajmuje się fundusz, jak zorganizowany jest system ubezpieczeń w Polsce i jak łatwo komunikować się z nami. Teraz pora dowiedzieć się, jak się leczyć. Powiemy o najważniejszych filarach systemu i zasadach korzystania z nich. Zacznijmy od podstaw. Lekarz P O Z, lekarz rodzinny, lekarz pierwszego kontaktu to różne nazwy wskazujące lekarza, który sprawuje nad nami opiekę medyczną w podstawowym zakresie. To lekarz, który jako pierwszy ma kontakt z pacjentem. Jako dzieci korzystaliście z opieki lekarza rodzinnego w towarzystwie swoich rodziców. Jako osoby dorosłe będziecie dokonywać swoich wyborów w przychodniach, które mają podpisane umowy z Narodowym Funduszem Zdrowia. Po ukończeniu osiemnastego roku życia, już jako dorośli wybieramy swojego lekarza, pielęgniarkę i położną. Można to zrobić w tej samej placówce lub w innych przychodniach.
Takich zmian możemy dokonywać nie częściej niż dwa razy w roku kalendarzowym poprzez pisemne wypełnienie odpowiedniej deklaracji. Jesteś chory? Pamiętaj, pierwsze kroki kieruj zawsze do swojego lekarza P O Z. Twoja przychodnia pracuje od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Nie pracuje w weekendy oraz święta. W przypadkach uzasadnionych stanem zdrowia porada lekarza powinna być udzielona w dniu zgłoszenia. W sytuacji pogorszenia się Twojego zdrowia lub nagłego zachorowania w czasie, kiedy Twoja przychodnia jest zamknięta, to znaczy od poniedziałku do piątku od godziny osiemnastej do ósmej rano dnia następnego, a także w weekendy i święta w zastępstwie Twojej przychodni, pomocy medycznej udziela nocna i świąteczna opieka medyczna. Podstawy już znacie. Teraz dowiecie się więcej na temat leczenia specjalistycznego. Lekarz P O Z może skierować nas do dalszego leczenia lub konsultacji u lekarza specjalisty, wystawiając odpowiednie skierowanie. Wszystko dzieje się elektronicznie, dlatego warto posiadać internetowe konto pacjenta. Nie do wszystkich specjalistów wymagane jest skierowanie. Bez skierowania możemy udać się na przykład do psychiatry, onkologa, dentysty czy też ginekologa. Pamiętaj, na podstawie jednego skierowania możesz zarejestrować się tylko w jednej placówce udzielających świadczeń w danym zakresie. Jednak jest pewna grupa osób, które nie muszą przedstawiać skierowania. To na przykład inwalidzi wojenni i wojskowi, osoby represjonowane, kombatanci czy też chorzy na gruźlicę bądź zakażeni wirusem H I V. Czy wiesz, jak wyszukać przychodnię specjalistyczną i sprawdzić termin oczekiwania? Nic bardziej prostszego. Wystarczy skorzystać z wyszukiwarki terminy leczenia N F Z kropka gov kropka p l. A czy wiecie, jak długo ważne jest skierowanie? Zazwyczaj skierowanie jest ważne tak długo, jak długo istnieją przesłanki, które wskazują na potrzebę podjęcia działań diagnostycznych lub terapeutycznych. Zachowuje ono swoją ważność do czasu jego re- realizacji, na przykład poprzez ustalenie terminu przyjęcia pacjenta do szpitala. Po objęciu opieką pacjenta danej poradni skierowanie ważne jest tak długo, jak długo utrzymuje się problem zdrowotny będący przyczyną wydania skierowania i jak długo lekarz specjalista, który prowadzi nasze leczenie, wyznacza nam kolejne terminy. Wyjątkami są na przykład skierowania na leczenie uzdrowiskowe, skierowanie na cykl zabiegów fizjoterapeutycznych oraz skierowanie do szpitala psychiatrycznego. Pacjent, który chce skorzystać z konsultacji lekarza specjalisty lub umówić się na planowe leczenie do szpitala, wpisywany jest w tak zwaną kolejkę oczekujących. Zapisać się do poradni można osobiście, telefonicznie, a tak, także za pośrednictwem innej osoby.
Dzięki e-skierowaniu rejestracja jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy podać czterocyfrowy kod i numer PESEL. Jest też grupa osób, które posiadają prawo do korzystania poza kolejnością ze świadczeń medycznych. To między innymi zasłużeni honorowi dawcy krwi, kobiety w ciąży, czy też pacjenci posiadający orzeczenie o znacznym stopniu niepełnosprawności. Czy już wiesz, jakie są kroki poruszania się w systemie ochrony zdrowia, jeśli źle się czujesz? Przypominam. Krok pierwszy. Udaj się do lekarza P O Z. Twoja przychodnia pracuje od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do osiemnastej. Krok drugi. Poza godzinami pracy Twojej przychodni udaj się do nocnej i świątecznej opieki medycznej. A co zrobić w sytuacji nagłego zagrożenia życia lub zdrowia? W takiej sytuacji pomoc medyczna udzielana jest niezwłocznie. Karetkę można wezwać pod numerem sto dwanaście lub dziewięć dziewięć dziewięć. Takie sytuacje to na przykład urazy powstałe w wyniku wypadku komunikacyjnego, utrata przytomności, zatrzymanie akcji serca, czy też ostry ból w klatce piersiowej i ostry ból brzucha. Zarówno wezwanie karetki, jak, jak i udanie się po pomoc do szpitalnego oddziału ratunkowego powinno być ograniczone tylko do sytuacji nagłych. Czy wiesz, że wielu pacjentów zgłaszających się na SOR-y nigdy nie powinno tam trafić? Dlaczego? Szpitalne oddziały ratunkowe powstały, aby nieść pomoc w wyjątkowych przypadkach, gdy choremu potrzebna jest natychmiastowa pomoc. Tymczasem wytworzyła się praktyka, zgodnie z którą część pacjentów traktuje SOR-y jako miejsce, gdzie można szybko zrobić sobie badania lub skrócić czas dotarcia do lekarza specjalisty. W efekcie mamy na SOR-ach niepotrzebne kolejki, a ich kadra często musi zajmować się pacjentami, którzy nigdy nie powinni tam trafić. Chcesz wiedzieć więcej? Zadzwoń na telefoniczną informację pacjenta pod numerem osiemset sto dziewięćdziesiąt pięćset dziewięćdziesiąt.